Czy to możliwe, żeby wójt Starej Kiszewy dopuścił się, było nie było, wyłudzenia, być może złamania prawa, a do tego jeszcze dopuszczenia do sytuacji, żeby bezbronny człowiek, bo niepełnosprawny, został bezdomnym? Obejrzyjcie materiał, ocencie sami, dajcie znać, co o tym myślicie. Jesteśmy z wizytą u Dawida. Dawid wylądował, nie wiem, w kotłowni, obecnie jest bezdomny. Dawidzie, jak do tego doszło? Co się stało?
No, e, e, moja mama sprzedała mieszkanie, dom rodzinny, po, e, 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 wszyscy dostali po dziesięć tysięcy, nie? No i ja dostałem te dziesięć tysięcy, e, kupiłem przyczepę i, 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 i tą przyczepę sprzedałem i wylądowałem tu pod sklepem, nie? W kotłowni.
A komu sprzedałeś za dziesięć tysięcy?
E, takiemu wiechowi. Sz- Szczernik.
Wiechu Szczernik?
Mhm.
Za dziesięć tysięcy kawałek ziemi? Czy co tam było?
Nie, nie. E, e, e to mieszkanie w Kobylu to, e, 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 to wójt wziął, nie?
Wójt wziął. A wójt zapewnił ci jakiś byt, coś, żebyś...
Nie, nie, e, e, pytałem się, nie? E, e, go, go nawet na gminie, czy e, dostanę jakieś lokum zastępcze. E, nie da rady, nie?
Okej. A powiedz mi, e, pamiętasz wizytę u notariusza? W jakim stanie jechałeś do notariusza?
No miałem trochę wypite, nie?
Trochę, to znaczy ile?
No, flaszkę.
Co się działo u notariusza?
No, no tam po, e, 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 siedzieliśmy, rozmawialiśmy i, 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 i tam czytała, nie? Te, e, e, te papiery jakieś tam czytała.
A co, co ci przeczytała? Co pamiętasz z tej wizyty?
Akt notarialny, nie?
Aha.
To, że się zrzekam, nie? Wszystkiego.
Swojego majątku.
Tak. I, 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 i plik pieniędzy dziesięć tysięcy dostałem i, i, i dziękuję i, i do widzenia, nie?
Wójt ci też prezent zrobił.
Jo.
To było dzień przed Wigilią, prawda?
Ta, no.
Co dostałeś w prezencie od wójta?
E, portfel, e, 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 skórzany czarny i, i dziesięć tysięcy za, e, e, za mieszkanie, za, za dom.
Wow. Czyli e, wyzbyłeś się swojego majątku na rzecz wójta, w zamian za to dostałeś w prezencie na Wigilię portfel.
Mm. No.
Tylko że teraz nie masz gdzie mieszkać.
No nie mam, nie mam. No obecnie tu w kotłowni mieszkam u, u szefa.
Pan jest właścicielem tego budynku
Znaczy, właścicielem jest moja żona, nie? Ja tutaj jestem jakby mężem żony i opiekuję się tą posiadłością.
i udostępnił pan jakby pomieszczenie dla Dawida.
Bo, bo jest zimno, mróz i ten chłopak nie ma w sumie gdzie mieszkać, no to zostawiłem kotłownię otwartą i on sobie tutaj nocuje. Tam jest ciepło, tak nie, tam nie jest ciepło, tam nie ma warunków do, do spania, ale jest tam ławeczka, gdzie sobie może usiąść, nie?
Jak pan myśli, w momencie, gdyby Dawidowi teraz coś się tutaj stało, kto za to będzie odpowiadał?
No właśnie nie wiem, ja też jestem odpowiedzialny, no bo to jest moja prywatna własność, czy żony prywatna własność, a żadną to jest wspólność majątkowa.
To jest nasza własność i jeżeli coś się stanie, no to my możemy o to za niego odpowiadać. To jest, no, no nie wiem, jak to wygląda prawnie, ale jesteśmy też odpowiedzialni. Ale wyjście kiedyś, pamiętam, tu teraz była u nas opieka w innej sprawie innego chłopaka, to kazano nam zamknąć drzwi. No tak, to, to jest sztuka zamknąć drzwi, to nie jest łatwo, Kłód, kłódka jest, można zamknąć. Ale jak ten chłopak zmarznie, mróz jest, zimno,
Czyli byłoby dla was bezpiecznie, gdybyście po prostu drzwi zamknęli, a jego zostawili przed na śniegu.
no cze? No ja mogę go, no tak by było, że ja go, że ja go bezpiecznie zostawię na śniegu, sobie zostawię, on sobie będzie gdzieś chodził, szukał na szopach miejsca, tam może zasnąć, podpalić niechcący, bo zapali papierosa, widać, że pali, a zapali niechcący gdzieś się położy, zaśnie, zmarznie, może być różnie.
Bezpieczniej dla was.
A, a ja, ja, ja po prostu nie mam sumienia nie zostawić drzwi otwartych, bo wiem, że jest mróz, jest zimno, no co ja mam zrobić? Chłopak jest, <laughs> sam sobie nie radzi, bo sobie nie poradzi sam, bo widać, że yy, drzemie w nim jakaś dobroć tego, ale uważam, że on jest na tyle niesamodzielny, że sam sobie nie poradzi.
Nie poradzi.
A ja nie, nie będę, no nie jestem w stanie się opiekować, ja tu łóżka nie przywiozę do kotłowni, no tam jest tylko ławka i kartony, gdzie może usiąść, tam jest w miarę ciepło, no ciepło, na te warunki tam jest też zimno, bo to e, <laughs> dla bezdomnego to może wygląda, że tam jest ciepło, nie, ale w sumie to nie są warunki do, do życia, nie, no to widzę, że on tam, tam konserwy je, ma, ma tam sobie jedzenie robi, ale to nie są warunki na <laughs> życie.
No. Ja się zastanawiam, gdzie są włodarze w tej, w tej sytuacji, dlatego że no, mamy osobę bezdomną, e, która przebywa w kotłowni, w pomieszczeniu w ogóle nieprzystosowanym, bez wody, bez łazienki, bez niczego. Dlaczego włodarze nie zapewnią bytu e, takiemu człowiekowi? Są ośrodki. E, Wójt, z tego co wiem, e, bardzo walczył wcześniej o jakieś budowanie e, ośrodków nikomu niepotrzebnych, więc może jednak zrobiłbyś, wójcie, użytek e, z któregoś z tych pomieszczeń i po prostu zapewnił temu chłopakowi dom. Przynajmniej na zimę. Roman, skąd znasz Dawida?
Dawida ogólnie z okolicy, ze Starych Polaszk tutaj dużo chodzi i przebywa tutaj
W jakich okolicznościach go poznałeś?
w okolicznościach. No nieciekawych, on zawsze przyszedł albo wypić piwo, albo zapalić, zawsze coś porobić.
A jak to się stało, że z przyczepką u ciebie wylądował?
No nie miał gdzie się podziać i załatwiliśmy mu przyczepkę kempingową i dałem mu miejsce do postoju i a że sąsiedzi się yy, buntowali, że on tam mieszka i dużo chodził i, i popija właśnie dużo i się buntuje.
Bo popija.
Po oknach chodzi, puka, stuka, przeszkadza ludziom po prostu i musiałem go wykurzyć, jak to się mówi.
Stamtąd. A powiedz mi, znałeś ten, widziałeś, jak on wyjeżdżał do tego notariusza?
Tak, widziałem, właśnie w ten dzień był u mnie z rana, wypił tam z trzy drinki.
Czyli on do notariusza jechał pijany,
Tak, dokładnie. Jechał pijany. Jeszcze trzy piwa chyba wypił, jeszcze się chwalił, że podchmielony jest. Jeszcze buty mu dałem, bo miał brudne buty i tak jechał.
żeby w czystych butach pojechał.
Tak, w czystych butach.
To wszystko działo się tuż przed Wigilią.
Tak. Dzień, dzień przed Wigilią.
Takie, taka pora, taka pora, gdzie właściwie powinniśmy być dla siebie dobrzy. Nie wykorzystywać się, nie, nie ten, ale dla siebie dobrzy po prostu.
Tak.
Cała ta sprawa naprawdę bulwersuje. Nie chce mi się wierzyć. Mam nadzieję, będę miała okazję wybrać się do wójta, porozmawiać. Być może wyjaśni mi tę sprawę, nie wiem. Nie podoba mi się to w każdym bądź razie. Dziękuję.
Nie. Dziękujemy.
Dawid jest ogólnie zarzeczeniem o niepełnosprawności. Czy to możliwe, żeby w Starych Polaszkach wójt wyzbył jakby majątku Dawida, po czym zostawił go na pastwę losu po prostu? Dajcie znać, co o tym myślicie.